Wielki cios dla Trzaskowskich. W głowie się nie mieści, co się stało. Choć kampania była zacięta, a wieczór wyborczy pełen zwrotów akcji, nikt nie spodziewał się tego. Gdy emocje opadły, okazało się, że jeden wynik uderzył szczególnie mocno. Nawet tam, gdzie wszystko wskazywało na pewne zwycięstwo Trzaskowskiego, stało się inaczej. Wybory prezydenckie 2025 już za nami. Tegoroczna kampania wyborcza była niezwykle zacięta. Przez wiele tygodni walka między kandydatami toczyła się niemal punkt za punkt. Ostatecznie zwycięzcą w wyborach został kandydat Prawa i Sprawiedliwości, czyli Karol Nawrocki, który zdobył 10 606 628 głosów, co przełożyło się na 50,89% poparcia. Tymczasem jego rywal, Rafał Trzaskowski, uzyskał 10 237 177 głosów, co dało mu 49,11% Frekwencja w drugiej turze wyniosła aż 71,63%, co świadczy o ogromnym zaangażowaniu ze strony wyborców. Choć różnica okazała się być niewielka, wynik oznacza jedno. Karol Nawrocki zdobył fotel prezydencki, a Trzaskowski będzie musiał pogodzić się z kolejną z rzędu przegraną w walce o prezydenturę. Karol Nawrocki wygrywa wybory prezydenckie 2025. W wieczór wyborczy emocje sięgały zenitu. Opublikowane po godzinie 21 wyniki Exit Poll wskazywały na niewielką przewagę i zwycięstwo Rafała Trzaskowskiego, co skłoniło go do nazwania swojej żony, Małgorzaty Trzaskowskiej, pierwszą damą. Atmosfera zwycięstwa towarzyszyła jego sztabowi do późnych godzin wieczornych. Jednak już po godzina 23 opublikowano wyniki Late Poll, które zmieniły dosłownie wszystko. Okazało się, że prowadzenie objął Karol Nawrocki. Od tego momentu nie oddał już przewagi. To właśnie Nawrocki, kandydat wspierany przez Prawo i Sprawiedliwość, dotychczasowy szef IPN, został nowym prezydentem, a wygrana Trzaskowskiego okazała się jedynie chwilową iluzją. Tymczasem do Polaków zaczęły spływać wyniki ze wszystkich komisji wyborczych. Wielki cios dla Trzaskowskich po przegranych wyborach prezydenckich.
Jednym z najbardziej symbolicznych momentów tej kampanii był wynik z Rybnika, czyli rodzinnego miasta Małgorzaty Trzaskowskiej. Choć Trzaskowski wygrał w województwie śląskim, to w samym Rybniku Karol Nawrocki pokonał go, uzyskując 52,27% głosów, 35 389 głosów, podczas gdy Trzaskowski zdobył 47,73%. 32 317 głosów. Co więcej, to już drugi raz, kiedy Rafał Trzaskowski przegrywa w mieście swojej żony, ponieważ 5 lat temu zwyciężył tam Andrzej Duda, zdobywając 51,79% wobec 48,21% dla Trzaskowskiego. Co ciekawe, w ostatni wtorek, na kilka dni przed głosowaniem, Trzaskowski odwiedził Rybnik, próbując przekonać mieszkańców do poparcia. Jak się okazało, bezskutecznie.